Cześć kochana, ja nazywam się Olga Ślusarczyk i witam Cię w moim kursie on-line Ogarnij swój styl i szafę w dwunastu krokach. Chciałabym Ci kilka rzeczy na wstępie powiedzieć, co jest bardzo ważne, zanim przystąpisz do tego kursu. Przede wszystkim kim jestem? Jestem nietypową stylistką, czyli beauty coachem i projektantką. Projektantką zostałam dlatego, że nie mogłam ubierać prawdziwych kobiet w zajebiste ciuchy. Dlatego zaczęłam projektować i szyć. Oprócz tego piorę kobiece mózgi z posranych myśli typu jestem za stara, za brzydka, za gruba, nie nadaje się, mi się nie należy, nic nie mogę. Tym kursem nie tylko chcę posprzątać Twoją szafę, poukładać Ci garderobę, ale przede wszystkim poukładać Twoje myślenie na swój temat. Jako że w swoim zawodzie przede wszystkim cenię szczerość, będę z Tobą szczera od samego początku. Wprowadzę Cię do mojej szafy i zobaczysz, że moja garderoba to nie jest garderoba Carrie Bradshaw z Seksu w Wielkim Mieście. Mam bardzo mało miejsca, bardzo małą szafę. W mojej garderobie panuje burdel, artystyczny burdel, ale przede wszystkim panują też zasady. I tego chciałabym Cię nauczyć. Pokazać Ci, że nie musisz mieć wszystko poukładane w rządek. Nie musisz mieć wszystkiego wypracowanego. Nie musisz mieć wszystkiego modnego, żeby czuć się dobrze w swojej skórze. To chciałabym Ci udowodnić tym kursem. To jest główny cel i główna zasada tego kursu. Filmy, które będziesz miała okazję zobaczyć w tym kursie, są nagrywane na tak zwanego żywca, bez zbędnej obróbki. Ja nie jestem photoshopowana, moja szafa nie była czyszczona, ani pomieszczenie jakoś przygotowywane specjalnie do tego. Nie zrobiłam też tego, co robi dziewięćdziesiąt procent stylistek przed nagraniem. Nie poleciałam do sieciówki zakupić tony nowych rzeczy, żeby coś Ci udowodnić, a potem zwrócić je, bo nie obcięłam metek. Zobaczysz dokładnie to, w co ja się ubieram, co mam w szafie i co uważam, że każdej kobiecie przyniesie korzyść. Co najważniejsze w tym kursie i w moim gadaniu do Ciebie, to to, że chcę Ci pokazać, że nie musisz być idealna, żeby być zajebiście szczęśliwa. Chcę Ci zaoszczędzić czasu, chcę Ci zaoszczędzić kasy, chcę podbić Twoją moc, Twoją wiarę w siebie, Twoją siłę, tak żebyś oprócz zmiany szafy mogła zmienić po tym kursie swoje życie.